Cześć, witam Was na moim kanale, ja jestem Arisu i dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem miesiąca październik, tak więc zaczynamy. Mamy pierwszego listopada, więc idealny moment, żeby nagrać łotakowy program. Oczywiście Wy ten film widzicie troszeczkę później. Ok, zaczynamy od kontynuacji anime, tak więc Boruto od sto sześćdziesiątego dziewiątego odcinka do sto osiemdziesiątego drugiego. Jak na razie Boruto nadal bez zmian, spoko. Mam kilka przemyśleń na temat y, akurat tej y, różowej opowieści, y, ale jak na razie się wstrzymam. Dla mnie jest spoko, chociaż i tak czy siak Naruto będzie dużo, dużo lepsze, zawsze pozostanie w moim serduszku. No i Boruto nie umywa się do Naruto, naprawdę jest słabsze, ale dajmy jeszcze jemu szansę, bo zaczyna się rozwijać. Higurashi od siódmego odcinka do piętnastego. Bardzo fajne anime, y, ogólnie nagrałam na temat tego anime film, więc na pewno się pojawi, więc musicie troszeczkę poczekać, więc ogólnie omówię całą serię Higurashi. Kaizoku Oujo od dziewiątego do dwunastego odcinka i tutaj się troszeczkę zatrzymam. Ogólnie całe anime naprawdę fajne, bardzo mi się podobało, bardzo fajna historia, ładna kreska, takie, taki fajny odmóżdżacz, typowy, żeby sobie pochillować, naprawdę przyjemne anime, momentami łapiało, łapało za serce, momentami było śmieszne, więc ogólnie polecam. Ja to anime oglądałam na bieżąco, więc ja ogólnie nie lubię oglądać anime na bieżąco, bo mam wrażenie, że wtedy zapominam takich ważnych, o takich ważnych wątkach. A akurat to anime naprawdę fajnie mi się oglądało i czekałam z niecierpliwością na kolejny odcinek, więc ogólnie polecam. Naprawdę fajne. Kiznaiver obejrzałam również w tym miesiącu, również jest film, więc odsyłam Was do niego, jeżeli chcecie trochę więcej posłuchać na temat właśnie tego anime. Dalej obejrzałam Mahoujo Shoujo Isukei Keikaku. Najnudniejsze anime, jakie oglądałam w tym miesiącu i ogólnie chyba jedno z najnudniejszych. Tak, tak nudne, tak, no nie, no, no słabe. I mi się w sumie nie podobało, w sensie teoretycznie fabuła była dosyć ciekawa, bo to miało opowiadać o dziewczynach, y, które są wybrane na, tych, na te magiczne dziewczynki i one tam pomagają całemu światu i ogólnie tam pomagają. Do, dochodzi do tego momentu, gdzie one nawzajem muszą siebie pozabijać i ogólnie wyeliminować. E, teoretycznie ciekawe, ale tak długo to mi się oglądało, tak mi się nużyło, że naprawdę, teoretycznie naprawdę fabuła brzmi ciekawie. Naprawdę brzmi ciekawie, ale nie. Nudne. Naprawdę nudne. Nie polecam. I, i tylko tyle mogę powiedzieć. Naprawdę, to anime nie wyróżniło się niczym ciekawym, żebym mogła więcej na, na temat tego anime powiedzieć. Dla, dlatego, no, jedyne co mogę powiedzieć to nudne i że mi się nie podobało. Naprawdę nie polecam. Dalej obejrzałam dwa sezony Honzuki no Gekokujou. I jeżeli chodzi o to anime, jest naprawdę ciekawe. Tutaj mamy akurat dziewczynę, czy tam kobietę, która tak jakby odradza się w ciele małej dziewczynki i jest w świecie, gdzie nie ma książek, a ta nasza główna bohaterka uwielbia książki. I stara się wyprodukować te książki, ponieważ w tym świecie, w którym się odrodziła, nie ma tych książek. Panuje tam analfabetyzm, no i nasza główna bohaterka nie ma dostępu do książek, a bardzo pragnie je mieć. Bardzo fajna historia, jeżeli...
Cichaj. Bardzo fajna historia, jeżeli ktoś lubi takie... Oj nie, jeb... Nie przeszkadzać mi teraz. Nie przeszkadzać mi teraz. Super. Bardzo fajna historia. Troszeczkę bym powiedziała, że jest to ala średniowiecza, ale nie do końca. Więc porównajmy sobie dziewczynę, która przychodzi z naszego świata, na przykład naszego dwudziestego pierwszego wieku, do średniowiecza. Chce sobie przeczytać książki, a ich nie ma i nawet nie potrafi czytać. Naprawdę bardzo fajna historia. Mi się to bardzo przyjemnie oglądało, taki fajny, typowy odmurzacz na chill out i w sumie polecam, bo naprawdę fajnie się oglądało. Kolejnym anime jest to Mieruko-chan. I obejrzałam do, czekajcie, do czwartego odcinka, bo dzisiaj obejrzałam piąty odcinek, ale że dzisiaj jest listopad, to już się nie liczy. Anime opowiada o historię dziewczyny, która widzi różne duchy, zjawy, ale jej tak jakby ignoruje i ma tak w sumie je gdzieś i ma nadzieję, że nic jej złego nie zrobią i stwierdza, że po prostu będzie je ignorować dla świętego spokoju. Jak na razie nie wiem, co się dalej będzie działo, bo jest to po piątym odcinku, ale wydaje się dosyć ciekawe. Jeżeli bardziej rozwiną tą fabułę, to może być ciekawe, bo jak mówię, no po piątym odcinku jak na razie dużo się nie dzieje, jest troszeczkę nuda, nie ma żadnego zwrotu akcji i tak jakby bardziej rozwinięcie tego wątku. Coś się zaczyna dziać, ale jak na razie to się strasznie dłuży, zważywszy na to, że anime ma mieć dwanaście odcinków, więc mam nadzieję, że za jakiś czas coś się będzie działo. Również zaczęłam Monster i Monster obejrzałam od pierwszego do czwartego odcinka i je w sumie zaczęłam jakieś dwa trzy dni temu, no ja chyba dwa dni temu, więc za dużo nie obejrzałam. To anime akurat zaczęłam oglądać pod koniec miesiąca. Jak na razie wydaje się mega ciekawe. Już mi się podoba, podoba mi się już tak po tych kilku odcinkach, które obejrzałam. Jak na razie chcę dalej oglądać, bo jest to dosyć długie anime, liczące siedemdziesiąt cztery odcinki. Zobaczymy, jak szybko uda mi się to obejrzeć, ale jak na razie no, ma potencjał i wydaje mi się, że mi się spodoba. Zobaczymy, bo po czterech odcinkach nie jestem w stanie nic więcej powiedzieć. Jeżeli chodzi o mangę, to nie przeczytałam żadnej, ale przeczytałam manhwę, o ile dobrze to wymawiam. I jeżeli chodzi o te manhwy, to przeczytałam je na Wattpadzie, Wattpadzie, zwał jak zwał. I przeczytałam Sadistic Beauty. Bardzo fajne, takie bardziej yuri. Chociaż nie wiem, czy do man-, manhwy też się odnoszą te gatunki, że yuri, bo to jest teoretycznie, bo manhwa jest koreańska, manga jest japońska, słowo yuri i yaoi jest japońskie. Tak jest w koreańskich. Nie wiem, chyba będzie po prostu to um, Girls Love czy coś w tym stylu. I również zaczęłam czytać Keeper of the Pearl, ale niestety nie przeczytałam tego do końca, bo jest to troszeczkę dłuższe. Jakoś nie mogę znaleźć czasu na to i czytam całkowicie co innego. Ogólnie lubię czytać książki, więc więcej czasu poświęcam na książki niż na mangi. Ale miejmy nadzieję, że może w tym miesiącu sięgnę za coś wreszcie, może.
Zobaczymy. A jeżeli chodzi o nieanimowego ulubieńca, mam dla Was serial Bridgertonowie i jest on dostępny na Netflixie. Liczy on dziewięć odcinków, każdy odcinek plus minus koło godziny, więc troszeczkę więcej. Jeżeli chodzi o ten serial, to jest to mądra, feministyczna historia miłosna tocząca się w czasach brytyjskiej agencji, opowiadania z perspektywy potężnej rodziny Bridgertonów. Ujawnia pełne blasku, bogactwa, bólu, radości, a czasem także samotności życie członków londyńskich wyższych sfer. I tutaj głównie jest przedstawione, jak właśnie osoby z wyższych sfer starały się wydać za mąż swoją własną córkę. Głównie tutaj jest przedstawiony honor rodziny i o to właśnie, jak wydać córkę, żeby było dobrze, żeby dać jej posag, żeby ona wyszła za dobrego mężczyznę, żeby y, dalej się to wszystko fajnie, super rozwijało, żeby ten mężczyzna nie miał długów, żeby nie zdradzał, żeby był cudowny, super fajny, ekstra. I głównie jest przedstawione też to, jak te dziewczyny miały ciężej, że musiały znaleźć adoratorów, że musiały być ładne, że musiały cechować się jakimiś cechami, żeby na przykład, nie wiem, musiały dobrze grać na instrumentach, musiały śpiewać, musiały mieć jakieś zainteresowania, coś musiały umieć robić, żeby dany mężczyzna chciał być kandydatem na jej męża. I głównie o to tutaj chodziło i naprawdę świetnie jest pokazane. Głównie jest przedstawione życie ludzi z wyższej sfery, ale również jest taka jedna pani, nazywa się Lady Whistledown i niestety nie znamy jej tożsamości, ale ona jest coś swego rodzaju mm, taką osobą, która plotkuje, która wydaje tak jakby swoje pismo, gdzie opisuje ogólnie wszystko. Jest taką typową plotkarą, tylko że nie rozsyła tego w formie mówionej, ale pisemnej i tak jak mówię, nie znamy jej tożsamości i wszyscy się zastanawiają, gdzie po prostu jest wszystko, o wszystkim. Co, kto, z kim, po co, dlaczego. I ludzie oczywiście to czytają, ci z wyższych sfer i dowiadują się czegoś nowego o kimś tam, czy również o tym, co ta Lady Whistledown pisze o nich. Więc jest to naprawdę fajne i oczywiście dowiadujemy się tożsamości tej lady na sam koniec, ale naprawdę polecam ten serial dla osób, które lubią taki właśnie klimat dziewiętnasto-dwudziestowiecznej Anglii. Na pewno naprawdę fajny serial, ja go polecam, mi się naprawdę super go oglądało i obejrzałam go w dwa dni. Więc tak, to by było całe podsumowanie miesiąca. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. No i my oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku, więc pa pa!